No cześć!
<laughs> Znaczy,
Kane, Kane! Zaczynamy Kane. Zaczynamy Kane. It takes two. Dobra, mieliśmy jak zwykle...
Ale wejdź do...
Aha, dobra. Mieliśmy znowu problemy techniczne. Muszę wykombinować, jak zrobić ultrapanoramiczny monitor, żeby zgrał się z O B S-em i z kamerą, która nie jest ultra szeroka, także musimy to wykombinować. A, widzę, że już ogarniasz temat. Dobra, to nic to po mnie. Czekaj, poczekaj, gracz pierwszy.
Kontynuuj.
A, Enter. Dobra, to jestem ja, a ty jesteś drugi. Okej.
Um,
Okay. Tu. Dobra, ja jestem ten Johnny, jak mu tam, nie pamiętam.
a jestem ten, Jen gotowy.
Cody, Cody i...
I enter daj.
Enter?
Hm? Enter.
A, okej. <laughs> Dobra, to by było tyle, jeżeli chodzi o sprawy techniczne.
Okej, jesteś.
Yy, czekaj, czekaj. Czy myśmy...
Przejdziesz R B.
To jest coś nowego?
Wow!
A jak ja mam tu... Ui. Ale ja nie pamiętam, jak przeszliśmy doskok.
Wow.
O kurczę, spaliłem. Spadłem na ten, ten.
Hops.
Na ten jakiś taki zaworek mały. Fuh.
Uuu. O nie! Czekaj.
I ui. Ui. O. Jest! Było, było! Nie, dobrze, jadę dalej. A! Ale akcja. Już nie wiem, gdzie jadę. Ciemno! Głupia lampa.
Nie!
Przez tą głupią lampę nie widzę, gdzie jadę. Jestem, jestem gdzieś. Teraz tu.
O nie, poczekaj, dobra.
I przeskocz.
To jest za trudne.
I przeskocz. I przeskocz.
No tak bym miał, to nie.
Stary! Musisz ogarniać. Ja jakoś ogarniam. Co teraz? Co teraz? Gdzie ja w ogóle mam jechać? Teraz tu? Tu. Dobra. Dojechałem. A ty gdzie jesteś? Daleko. To ja już może się rozejrzę i zobaczę, o co tutaj chodzi.
Nie, tata!
Tu trzeba coś wyłączyć, tak jakby.
Tata, czekaj.
Fu. Dobra, czekam. Może sobie wejdę w wiatrak.
Ah!
<laughs> hmm. Czekaj, czekaj. Czy, myśl, czy ja tu tędy jeździłem? Tu mam, mogę wskoczyć. A tu? Tu chyba nie mogę.
Wow.
Ale tu też mogę. Są tak jakby dwie drogi i znowu nie wiem, czy musimy to równocześnie zrobić.
Dobra, jestem.
Prawdopodobnie tak. To wskakuj na... Pójdziesz. Patrz, czemu na mnie... Ej, czemu ja na tym skoczyłem? Hmm, nic.
Bo chyba tutaj trzeba.
Nie, ja miałem na ten drugi chyba wskoczyć.
Nacisnąłem, ale spadłem gdzieś. Nic nie mogę zrobić. Musimy zrobić to... Dobrze, jeszcze raz.
Bo na tym drugim nie da się wejść.
Ale ja nic nie mogę zrobić. Ej, zawiesiłem się. O, jestem, z powrotem jadę. <laughs> Ale nie mogę myszką obracać. O, teraz mogę.
Dobra, musisz tędy wejść po prostu. Tędy musisz wejść. Ten, tutaj, tędy. Nie, dobra, to ja idę tam, z tamtej drugiej strony.
A, bo tu jest, tak jakby i tu. Dobra, a tu?
Bo to jest, bo to prowadzi kabelek po prostu.
Dobra, no ale to musimy w tym samym czasie wskoczyć?
Nie, nie musimy w tym tak.
Ty już pojechałeś, no stary.
W tym, nie, ale ty musisz. Nie, tam wróć, wracaj, wracaj tam. I kliknij F. F.
Ale musimy w tym samym czasie.
A dobra.
To uwaga, powiedz, kiedy będziesz klikał.
Okej.
Yy, czekaj. To, yy, czy, <laughs> tam. <laughs> No to go! Jedziemy. Prrr, i naciskam.
Okay. Ja miałem trochę dłużej.
Nie. Czyli jednak nie. Czyli jednak ja muszę wskoczyć wcześniej.
Nie, ja muszę, ty musisz wcześniej.
Dobra.
Nie, ty musisz później.
Aha, no to jedziesz, dobra.
Dobra. I go!
Myślisz? Myślisz, że to będzie? Że to będzie to? Naciskam. Jest! Udało się piła.
Wiedział.
Oh yeah. Prrr.
Ej, na trzy, cztery.
Yy, no już trzy, cztery i pojechałeś, no stary. <laughs> Ty masz takie dziwne przyzwyczajenia, nie wiem, z Robloxa czy z czegoś.
No.
Kto pierwszy, ten lepszy. Wcale nie, my tutaj... Kurczę, wskoczył mi sam. Yy, nie, wiatrak. Właśnie tutaj musimy być zgodni.
Ale jeszcze...
Czyli ja wskakuję, ty wskakujesz pierwszy. Nacisnąłem?
Nie kliknąłem! Aj!
I czeka nas śmierć znowu.
<laughs> Jeszcze raz. Dobra.
Yy, pyk. Jest! Fantastycznie. Znowu nacisnąłem. Nie nacisnąłem! Nie! <laughs> Tak, bo ja się tracę. Jedziesz. Nacisnąłem?
Dobra, nacisnąłeś.
Mm, teraz tu. Nie nacisnąłem. Nie, nacisnąłem. Nie było znaku, że mam nacisnąć. Czekaj, nic nie widzę. Co teraz? Nie widzę, gdzie jadę.
My jedziemy. Wow!
O. To jest... Co teraz? Łopata. Dobra, stoimy jak dwa przypały. Ja się znowu ruszać nie mogę. Czemu ja się nie mogę ruszać? Mogę. Yy, Może równocześnie.
Dobra, i...
Ale właśnie z tym... O właśnie. O, udało się. Uuu, no i spójrz, to twoja lornetka. Wow, fajnie. Co z nią zrobimy? Spójrzmy.
Oh, Rose? Uh, yeah, yeah, we, uh, we need to find...
Przewijamy? Przewijamy, tak jest. Nie bawimy się w y, fabułę, bawimy się w prze przechodzenie.
Nadzieję, że się wy... O nie, lornetka mnie nas wyrzuciła.
Um, jeszcze raz?
What? You're never gonna make that jump.
Coś się nie uda, jakiś... Co? Nam się nie uda?
All right, let's swing across.
Widziałeś to?
Whoa, that, that tree is huge!
Uuu.
Don't worry about it.
To są jakieś takie pomagajki nasze.
The ropes will take them to Rose in an instant.
Dobrze. Motylki.
<laughs> Spadam.
Eee. O kurczę, spadłem.
<laughs> O, mrówki tutaj idą, widzisz?
<laughs> Nie, czekaj. O, idą. Możemy się zabrać? Dawaj, bierz mnie.
E, nie.
Nie da się surfować na mrówkach, niestety. Eee, Okej, tu jest ślimaczek. Albo skorupka tylko.
A.
Idziemy za mrówkami. Nie, mrówki spadają gdzieś tam za drzewo. Hmm.
Again? Ah, I told Rose not to throw her shoes up here.
Jak Spider-Man, nie? Down, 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 down.
Oops.
A tutaj?
I told her I did that when I was a kid.
Co tutaj jest? Uuu, ja chcę spróbować tego, rzut.
You're the guilty one.
She's outgrown them anyway.
O, ja mogę tym rzucić. No ale to tak losowo mam dziś po prostu rzucić przed siebie?
Still got it.
Czy już mam tu coś? A, i ty miałeś pewnie wskoczyć na to.
A dobra, to, to gdzie to?
Ale nie mam. Miałem tylko jeden i wyrzuciłem. <laughs> To znaczy, że już nam nie dostaniemy drugiego. Peszek. To teraz może ja tu pójdę. A co tam jest się tak... Aha, to ty się tak świecisz. Ale tu można przeskoczyć, zobacz. Pięknie to zrobiłem.
Ja też.
Tu jest jakieś okienko.
Did you build a treehouse for Rose?
No. Why do you ask?
There are windows.
Idziemy za mrówkami.
Who could have built those?
Patrzcie, mrówki, jak to wykonujemy. Dużo lepiej niż wy. <laughs>
A bo tutaj trzeba...
Ale fajna jest ta gierka, nie? Taka ładna.
Chodź, idzie.
Dobra, idziemy, idziemy. Już, już nic się nie porozglądasz, tylko do przodu. To nie jest ten, to nie jest speedrun.
Hey, there's our swing.
Finally, a use for that thing.
<laughs>
Let's get across.
Dobra, co teraz? <gasps> O nie. <laughs>
A tutaj można się złapać liną, bo tutaj jest taka lina, widzisz?
No, ale nie doskoczyłem jakoś. Nacisnąłem. Znowu. Hmm.
Musisz kliknąć te trzy razy dodatkowe, nie?
A, że jeszcze z, z boostem. No, wystarczył raz.
No dobra, bo było to bliżej.
I teraz. Ha, ha.
O, znowu mogę rzucić. A, teraz ty możesz.
Yy, R T.
Here we go.
Po co my to rzucamy? Hmm.
Żeby się bawić? <laughs>
Nie, pewnie to ma jakieś znaczenie. A może i nie ma.
I, I don't see a way to get to Rose's room yet.
Let's get higher.
Uuu.
Woohoo! Bouncy!
Huby.
Woo! Weird but useful.
Woo-hoo! I'm a superhero with a rope!
Gdzie ja jestem?
And you're a
<laughs>
Tutaj, tutaj.
clayman with a rope.
Dajesz.
Yeah!
Dasz radę, ja już doszedłem. To ja teraz ja się bawię w speedrun. Nie będę czekał. A nic, a nic.
O nie, to to czek.
Ja już jadę.
Nie.
Trrr.
To czekaj.
May, grab hold!
Wiszę. Ciekawe, jak długo dam radę wisieć. Oj, te słońce tam, zobacz, jak ładnie te promienie. Mm. Trzy dni później. Jaki mamy czas? dziesięć minut.
A nie, poczekaj, bo ja się cofam, dobra.
Nagrywa się to, co trzeba? <laughs> mm, że ja zejdę. O, bo tu mam samolocik do rzucania. O, super. Podnieść. I rzuć w ciebie. Mogę rzucić w ciebie? Chyba nie. Puh. Poleciał.
Is that our pot lid?
What's it doing up here?
Hmm.
Looks like a pulley controls it.
A mogę rzucać gwoździami? A ja już nie mam tych gwoździ. Zabrali mi.
A ja nie mam młotka.
Oh yeah.
Hey, look, Cody, a door.
A door in a tree?
Szkocar?
I don't
Nie, tylko tak. <laughs> Nie, tylko tak.
Tylko tak. <laughs> Tylko tak sobie smarkam. <laughs>
Come on, help me push.
Chodź, pomóż mi, co? Dobra, nieważne, idziemy dalej. Idziemy z tą grą. O kurczę, coś nas chyba schwytało.
Cody, are you okay?
O, myśmy tego nie wzięli. O, jaki koszmar.
I'm better, but I'm okay.
Bywało lepiej, no bywało, bywało. Mogliśmy się ruszać, a teraz jesteśmy związani. Um, Okej.
I really don't want to have to kill giant wasps.
Nie chcę walczyć z olbrzymami. Z jakimi olbrzymami?
Well, you wouldn't have to if you'd cleaned out the hive.
Aha.
What?
Ale mamy giwery. Patrz, ja mam jakiegoś minigana. A ty masz snajpera. Lyty. Celowanie, a ja mam tu. A ile mamy amunicji?
A target, huh?
Uuu. I co teraz? Co mi to dało? Hmm. Um, co my tu możemy zrobić?
Dobra? Idziemy teraz na szybkość.
Ale my idziemy gdzieś osobno.
What's that hanging there?
O, działa.
A dobra, my idziemy osobno.
<laughs> Proste.
Dobra.
Tak, każdy sobie rzepkę skrobie, jedziemy. Wii! A mogę w ciebie?
A nie, musisz, musisz to zniszczyć.
Co muszę zniszczyć, to?
Nie. To? To? Nie. Aha, bo ty masz taką snajperę, a ja mam maksymalną siłę ognia.
Wow. E, e, a daj tam trochę tego, tego czegoś miodu, czy co to jest.
Tu?
Mhm.
A, ja daję amunicję, a ty ją podpalasz.
No.
Słodko.
Czy jakby...
Those squirrels weren't
<laughs>
<laughs>
kidding.
Yeah, this is a war zone.
Rozwalamy, całą tę grę rozwalimy, dawaj. Yeah! Skończyła mi się, patrz. Koniec. No się jakoś musi naładować czy coś? A, bo ja tu mam taki mały zbiorniczek na plecach, zobacz. I on się opróżnia. Widzisz? Hmm. Trzeba na to zwracać uwagę. Okej, tu jest jakiś kabelek. O kurczę, dobra. Pod napięciem był. Dla pewności sprawdzę, czy jeszcze dalej jest, dalej jest pod napięciem.
Dobra. Dobra.
Gdzie jesteś? Co robisz? A, ty już grę przechodzisz, a ja się tu bawię w jakąś leżankę. Ja sobie tutaj zrobię domek i tu sobie będę żył. Pa.
A dobra, bo ty musisz tam ten, dać miod, miodzik, bo razem jakby w to gramy.
A to jest miód?
No nie, co to jest?
A co to się tak trzęsie tu? <laughs> Nie mam mnie! Szukaj mnie, szukaj! <laughs> O, szukaj mnie.
Tata, no, no chodź.
Oj, nic się nie chcesz pobawić. Tylko byś szedł i szedł.
Nie, tata, nie.
Nie?
Tam musisz, tam musisz dać miód, tam. Tam, teraz, daj tam miód. Dobra.
Co teraz?
Teraz tam, gdzie będzie znowu. Dobra.
Uuu, jaki snajper jestem, zobacz. Zobacz.
Bo to się... I teraz...
Wcale to nie, nie mam auto-aima, ja jestem taki dobry po prostu. Ej, ja też chcę. Co? A teraz co? Co? Że co? Coś nam zgotuje, tak? Um, halo.
Zniszcz też te... E, daj ten.
Hmm. Może tu trzeba nacisnąć mocno znowu, co?
O.
Nie, to od nowa gramy.
A bo to jest taka gierka, musimy i dalej iść. Dobra.
Aha. Aha, ale my byśmy tu stali jak dwa przypały, dobra. Okej. Okay.
Chodź, idziemy.
Wojna! Uwielbiam to.
Wow. This is impressive.
I'm getting spooked by it.
Idziemy, chodź.
Can we please turn back?
Nie! A nie. Aha, czyli niektóre cele trzeba zrobić bez wybuchu. A, popatrz, teraz ja. Nie, nie, nie strzelaj do mnie.
Down we go.
Widzisz? Widzisz, widzisz, widzisz? Oj, źle poszedłem. Mm, ty chyba też. <laughs> Teraz to rozwal może, co? No. Czekaj.
Nie no, to, to daj, dasz jeszcze trochę tutaj miodzik.
Nie, spadłem.
Nie.
Dobra. Nie. Mm. Eee, a, czyli tu teraz, dobra.
Nie. Mm, tak, tak.
To rozwal, no. I fuch.
Jej!
Jest, mi się udało, mi się udało, mi się udało!
Tata, daj tam trochę miodu. Tam.
This one's ready.
Dobra.
Pięknie. Teraz to możesz rozwalić. A się okaże, że nie potrzebowaliśmy tutaj iść we dwójkę. To chyba musisz teraz trafić. Żeby nas wciągnąć. O, właśnie. O, właśnie. I biegniemy, biegniemy. O.
Progress.
Wspaniale. Co teraz?
Tutaj.
Jaki mamy czas? siedemnaście minut.
A, miodzik. Potrzebny jest miodzik.
Oj. Mm, tu? Proszę to rozwalić. Nie, biegnie.
Miodzik.
<laughs> Fajnie to jest.
Miodzik.
Gdzie?
Tam.
Gdzie?
Tam! Na to, na to, na to szklane.
Nie pokazuj, masz przecież celownik.
Na to szklane.
Pokaż mi celownikiem. Na to?
Na to szklane. Nie.
It's sapped up.
Aha, okej.
Boom. <laughs> Eee, chwila, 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 chwila. Pewnie musimy tu na górę jakoś się dostać.
A, dobra, mm, daj na...
Rozwal. Pięknie.
Mam fajną snajperkę. <laughs> Ty masz.
Ja mam lepszy, ja mam minigun. <laughs> Taka bardziej do mnie pasuje. Chociaż nie, ja zawsze grałem snajperką. Stare dzieje.
A nie, ja tam.
Dobra.
A ty tutaj.
Nie.
Looks like Squirrel Tech isn't foolproof.
Nie.
To może to? Co? To masz.
Tak jest, proszę pana.
Dobra, to...
A, czyli jeszcze tu! Dobra. Czyli czekaj, tu mamy, teraz tu. A nie, zobacz, nie.
No to może mnie musi podnieść. A nie, ja ciebie muszę podnieść.
Ja tam mam iść? Mm, nie. Aha, bo ty to musisz rozwalić. No dobra.
No dobra.
Okej. Pojechałem wyżej. Czekaj, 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 czekaj. Jest! Jest! Dobra, to masz. Tylko jak to masz teraz rozwalić?
Nie, nie, ja muszę... Poczekaj. Y, ci teraz to tam włączyć. Nie, z boku ci co tam włączę.
A ja mam coś się tego złapać? A, no tak, dobra, dobra, dobra. I co teraz tu?
Nie, masz na to wskoczyć.
I drzwi nam się otworzyły.
Chodź.
Fantastycznie. A co jak zejdę z tego i to pojedzie?
No to zobacz, tutaj jest taka szczęka, więc nie. Nie, nie.
A złapało to, okej.
O dwadzieścia minut już mamy.
Dobra. Yy, to to będzie dobry moment, żeby, żeby wejść do... Co? I tak tego nikt nie widzi.
Zaraz się wyryzł.
Johnny. Co? I teraz masz takie koni. Teraz masz takie koni. Nic nie widzą, ty coś tam klikasz, nie wiadomo, coś słyszymy, nie wiadomo, co się dzieje. O, nie ma. Dobra, yy, gramy dalej, nie przedłużamy. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
No hej, pam.